Czy znasz już zestawy produktowe? To oferty, w których sprzedajesz kilka różnych produktów lub kilka sztuk tego samego przedmiotu. Aby wystawić taki zestaw, skorzystaj z opcji zestawów produktowych. W pierwszym kroku przejdź do formularza wystawiania. Z katalogu wybierz pierwszy produkt, to będzie Twój produkt główny. Następnie dodaj kolejne produkty z katalogu produktów Allegro i kliknij Kontynuuj z produktami. Zestaw może składać się z maksymalnie dziesięciu różnych produktów. Jeśli chcesz, aby zestaw zawierał kilka sztuk danego produktu, wskaż ich liczbę. Na koniec uzupełnij pozostałe informacje o swojej ofercie w formularzu wystawiania i kliknij przycisk Wystaw przedmiot. Pamiętaj, aby wystawić taki zestaw, wszystkie produkty muszą być połączone z katalogiem produktów Allegro. Jak informujemy kupujących o zestawach produktowych? Na stronie produktu klienci zobaczą informację, że oferta zawiera zestaw produktów. W nazwie produktu pokażemy, ile sztuk jest w zestawie. Dodatkowo wyświetlimy informacje o wszystkich zawartych w nich produktach. Natomiast na liście produktów oznaczymy Twoją ofertę jako zestaw. Dzięki temu kupujący dowiedzą się, że mogą kupić kilka produktów w Twojej ofercie. Dzięki zestawom klienci szybko, łatwo, a często także i taniej kupią kilka różnych produktów lub kilka sztuk tego samego przedmiotu. To popularna opcja, więc Ty też stwórz zestawy dla swoich kupujących.
Wejdź na Akademię Allegro i sprawdź, jak zwiększyć swoją sprzedaż. Akademia Allegro, Twój partner w biznesie i zakupach online.